Ulinek. Interaktywne show.
Cześć, dzieciaki!
Animowany przyjaciel każdego dziecka. Teraz możesz porozmawiać z bohaterem na ekranie.
Kto umie liczyć? Ręka w górę. Chcecie zostać archeologami?
Ulinek uczy.
Słyszeliście o pradawnym plemieniu Wiślan, którzy nazywali się Skalnicy?
Bawi.
Dmuchnijcie razem ze mną.
I porywa na wielką przygodę.
Jejku, zobaczcie! <laughs> Znowu się udało. I w lewo, w lewo. O, o! <laughs> Uciekać stąd? Dobra, mówcie mi, w którą stronę mam iść. W prawo czy w lewo? Do zobaczenia!